Gliwice Raków Częstochowa. Jest z nami trener gości, pan Marek Papszun. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu.
Dzień dobry. Rozpoczęliśmy trzeci sezon w Ekstraklasie. Trzeci sezon pod moją wodzą i wygraliśmy wreszcie na inaugurację i z tego się bardzo cieszymy. Jeszcze bardziej, że graliśmy z silnym przeciwnikiem, trudnym. Te mecze zawsze są wyrównane. I dzisiaj ten mecz był taki szalony, miał różne oblicza i mógł pójść w dwie strony generalnie. No, poszedł w naszą i z tego się bardzo, bardzo cieszymy. No, nie było łatwo, bo przegraliśmy 2-1 i rzut karny. Bardzo trudna sytuacja, kapitalna reakcja zespołu. Wyszliśmy z tego, dźwignęliśmy to i za to im dziękuję i gratuluję, że umieli się przeciwstawić tutaj bardzo silnej drużynie i wygrać ten mecz. Dziękuję naszym kibicom za te trzy ostatnie kapitalne postawy. Dużo nam pomogli dzisiaj też. Świetny doping i chciałbym, żebyśmy szli dalej razem do przodu. No, nie jest tajemnicą, że mamy dość duże problemy kadrowe i ten mecz szczególnie chciałbym tutaj i to zwycięstwo zadedykować Benowi Ledermanowi, bo no, brutalny faul, brutal z Litwy zrobił mu krzywdę i zatrzymał, wyhamował mu karierę, która się kapitalnie rozwija i wierzę, że szybko do nas wróci. Ben, trzymamy za ciebie kciuki, żeby tak się stało. Ja i drużyna i <clears throat> zawsze masz u nas miejsce. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na państwa pytania. Przed zadaniem pytania proszę o podniesienie ręki, ja udzielę głosu.
Można, tak?
Proszę.
Tak. Jerzy Kura, Polskie Radio Katowice. Panie trenerze, jakby było inaczej w sensie czasu, to pewnie o to byśmy nie pytali, ale pytamy. Pan gra w pucharach i pański zespół. Jak się to ma do rewanżu za kilka dni? To jest dla nas najważniejsze w tej chwili tutaj.
Dla nas jest ważny każdy mecz, bo tak nie patrzymy. Wybierać sobie mecze to nigdy nic dobrego i trzeba grać kolejny mecz na 200% i to dzisiaj widzieliśmy, tak? Pełną determinację i wielu chłopaków dużo to kosztowało, bo tak jak podkreśliłem, Piast to trudny rywal, dobrze przygotowany motorycznie zawsze, o charakterystykach zawodników też zbudowanych pod tym kątem, doświadczony zespół, jakościowy też i to są, tak jak powiedziałem, trudne mecze i trzeba dużo zdrowia włożyć, żeby je wygrać. No innego sposobu nie ma. No, teraz jest ten mecz najważniejszy dla nas, jak pan powiedział, i o tym już myślimy, o regeneracji, o tym, żeby odpocząć, żeby być dobrze przygotowanym. A tak jak powiedziałem, nic dobrego nie wychodzi z takiego kalkulowania, ten mecz ważniejszy, tamten mniej ważny. Oczywiście, że puchary są dla nas istotne, natomiast my bierzemy z życia i z tego, co mamy, ile się da.
Proszę.
Dwa króciutkie pytania. Jacek Jarabka, Radio. Pierwsze o linię obrony Rakowa Częstochowa, bo wiadomo, że ciężko ją zestawić i dzisiaj Fran Pudo zagrał. Jak to w najbliższym czasie i czy słyszałeś szansę na powrót Tomasza Pietraszka? I jedno pytanie, skąd wynikała ta, w cudzysłowie powiem, zmiana powrotna Guedesa?
Czyli zaczynając od obrony, no to jest przyczyna jasna, te nasze trudności personalne i Tomka, który potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby dojść, jak się okazało. I Milan Rundić nam wypadł w ostatniej chwili przez takie problemy związane z chorobą wewnętrzną i musieliśmy reagować, dlatego Fran dzisiaj zagrał bardzo dobrze, ale to pokazuje, że ci zawodnicy są gotowi do tego, żeby też zagrać na innych pozycjach. Iwi kończył na ósemce, więc Andrzej na bocznym stoperze, gdzie też nie grał, więc cieszę się, że potrafią się odnaleźć w systemie, bo to nie jest łatwe. Długosz, tak, który zaczął na skrzydle, kończył na dziesiątce, podobnie Wdowiak. No dużo było dzisiaj tych zmian na boisku. No i ta zmiana też taktyczna, bo Alex debiutował dzisiaj i pokazał się z dobrej strony, dał asystę. Natomiast wiadomo, że Sebek jest motorycznie bardziej motorycznym zawodnikiem i taki był kontekst tej zmiany, taki zamiar, żeby wygrać mecz, żeby tutaj pierwszy raz w Gliwicach zdobyć 3 punkty.
Dziękuję. Czy mają Państwo jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękuję i zapraszam na drugą część konferencji.
Dziękuję, do widzenia.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Piasta, pan Waldemar Fornalik. Panie trenerze, proszę o komentarz po tym spotkaniu.
Dzień dobry Państwu. No przede wszystkim tak, no graliśmy z bardzo dobrą drużyną. Wicemistrz Polski, zdobywca pucharu, zdobywca superpucharu i myślę, że stoczyliśmy pojedynek jak równy z równym. Na pewno jesteśmy rozczarowani końcowym wynikiem. Bez dwóch zdań. Ten mecz miał wiele takich faz. No można powiedzieć, że przy stanie 1-0 bardzo dobrą sytuację miał Patryk Sokołowski. Gdyby ta główka minimalnie gdzieś poszła w bok, byłoby 2-0. Później z kolei po przerwie Raków oddał dwa świetne strzały z rzutu wolnego. Tu kapitalnie zachował się Franek Plach. No i bardzo szybko doprowadziliśmy do prowadzenia, później rzut karny. Myślę, że to był taki kluczowy moment, bo przy 3-1 podejrzewam, że to my byśmy byli zwycięzcą tego spotkania. Szybkie wyrównanie, później 3-2, no i wynik jest taki, a nie inny. Myślę, że kibicom ten mecz mógł się podobać, nam, tak jak powiedziałem, z kolei nie za bardzo, choćby ze względu na wynik. Pokazaliśmy, że w wielu fazach potrafimy dobrze funkcjonować. Na pewno mamy jeszcze deficyty i to okienko jeszcze trwa i myślę, że nad tymi tematami będziemy w dalszym ciągu pracować. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na państwa pytania.
Sport, panie trenerze, o rzut karny chciałem zapytać, czy bardziej ma pan pretensje do Patryka Lipskiego, czy może do sędziego, bo są już screeny, że aż 7 piłkarzy Rakowa było już w polu karnym, gdy Patryk jeszcze nie dotknął piłki.
No tego nie brałem pod uwagę, wie pan, ale jeżeli faktycznie tak było, no to rzut karny powinien być powtórzony, no bez dwóch zdań. Są pewne przepisy, pewne zasady i one powinny obowiązywać.
Mają Państwo jeszcze pytania do trenera? Jeśli nie, to dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzę miłego wieczoru.